Czy kiedykolwiek miałaś poczucie, że nie jesteś wystarczająco piękna, albo że miłość jest czymś, na co trzeba sobie zasłużyć? A co jeśli powiem Ci, że te przekonania to kłamstwa, które zbudował wokół Ciebie świat? Dziś podzielę się z Tobą 3 sekretami prawdziwej miłości i piękna, które mogą całkowicie zmienić sposób, w jaki patrzysz na siebie. A pod koniec filmu dostaniesz coś specjalnego, darmowy e-book, który pomoże Ci odkryć siebie na nowo. Zostań ze mną do końca. Witaj na kanale Biblia i Wiara. Szczęść Boże! Czy zastanawiałaś się kiedyś, jak wygląda prawdziwa miłość i prawdziwe piękno? Czy czujesz się czasami niewystarczająca, bo świat narzuca nierealne standardy? Dzisiaj odkryjemy, że Twoja wartość i piękno nie zależą od tego, co mówią inni, ale od tego, jak widzi Cię Bóg. Ale jak to możliwe? Jak uwolnić się od tych kłamstw i zobaczyć siebie Jego oczami, oczami Boga? Odpowiedź znajdziemy w fascynującym tekście, który stał się dla mnie inspiracją i którym chcę się dzisiaj z Tobą podzielić. Sekret pierwszy o prawdziwej miłości. Pytanie: jak Ty widzisz miłość? Dla wielu osób miłość jest czymś, na co trzeba sobie zasłużyć. Świat mówi, musisz być doskonała, piękna, idealna, aby zasłużyć na miłość. Ale Bóg mówi zupełnie coś innego. Miłość trwa wiecznie. Bóg nie kocha cię za to, co robisz, ale za to, kim jesteś w Jego oczach i Jego córką. To miłość, która nigdy cię nie zawiedzie, bezwarunkowa. Nie musisz na nią zasługiwać. Ona zawsze była i zawsze będzie. Zastanów się przez chwilę, kiedy ostatni raz czułaś się niekochana? Może nawet myślałaś, że Bóg cię opuścił? Ale teraz pomyśl o tym, jak zmienia się ta perspektywa, kiedy już wiesz, że Bóg kocha cię bezwarunkowo, bez względu na wszystko. Ta miłość nigdy nie zniknie. Świat uczy nas, że miłość to coś, na co trzeba zasłużyć, coś, co może się skończyć. Relacje bywają ulotne, a serca często czują się niespełnione. Ale co mówi o tym Bóg? Biblia jasno pokazuje: ja umiłowałem cię odwieczną miłością. Boża miłość jest bezwarunkowa, nie musisz na nią zasługiwać. Ona po prostu jest i zawsze będzie. Czy to nie jest wyzwalająca perspektywa? Pomyśl, jak zmienia się twoje postrzeganie, gdy uświadamiasz sobie, że jesteś kochana bezgranicznie. Boża miłość nigdy cię nie zawiedzie.
Nie musisz już wierzyć w kłamstwa, które mówi ci świat. Jesteś wartościowa, kochana i piękna w oczach Boga. Wszystkie te głębokie prawdy i wiele więcej znajdziesz w e-booku, o którym dzisiaj opowiadam. 3 sekrety prawdziwej miłości i piękna. Przestań wierzyć w kłamstwa świata i zobacz siebie oczami Boga. To materiał, który zmienił moje spojrzenie na siebie i moją wartość. I jestem przekonana, że zmieni również Twoje spojrzenie. Chciałabym, abyście wszystkie miały do niego dostęp, dlatego przygotowałam dla Was możliwość pobrania go całkowicie za darmo. Wystarczy kliknąć link w opisie pod filmem. Nie przegap więc tej okazji, aby pogłębić swoją wiedzę i odkryć prawdziwą moc miłości i piękna w swoim życiu. Daj znać w komentarzach, co myślisz o tym temacie i jakie są Twoje doświadczenia z odkrywaniem Bożej perspektywy. Niech ten e-book będzie dla Ciebie początkiem niesamowitej podróży. A teraz wróćmy i kontynuujmy. Przechodzimy do drugiego sekretu, piękna. Jest to temat, który wiele z nas ciągle rani. Świat ocenia piękno kobiety tylko po wyglądzie. Jaką masz figurę, jak się ubierasz, jak prezentujesz się na zewnątrz. Ale Bóg patrzy na serce. Ale Pan mu powiedział: nie zwracaj uwagi na jego urodę, ani na wysoki wzrost, gdyż go nie wybrałem. Ja bowiem nie oceniam tak, jak ludzie. Ludzie poprzestają na wyglądzie, a Pan patrzy na serce. Bóg nie interesuje się tym, jak wyglądasz na zewnątrz, ale tym, co masz w środku. Twoją dobrocią, Twoją wiernością, Twoim sercem. Prawdziwe piękno pochodzi z wnętrza, nie z filtrów na Instagramie. Prawdziwe piękno to Twoje wartości, Twoja miłość do innych, Twoja siła w trudnych chwilach. Nasze spojrzenie na siebie często jest kształtowane przez to, co widzimy w mediach, przez porównania i oczekiwania innych. Świat ocenia zewnętrzne piękno, ale Bóg patrzy na coś znacznie głębszego, na Twoje serce. Pamiętajcie słowa: nie patrz na wygląd ani na wzrost, bo Pan nie patrzy tak jak człowiek. Człowiek patrzy na to, co widoczne dla oczu, lecz Pan patrzy na serce. Twoje prawdziwe piękno pochodzi z wnętrza, z Twojej duszy, Twojej dobroci i Twojej relacji z Bogiem. Nie musisz się do nikogo porównywać. Bóg stworzył cię cudownie i niepowtarzalnie. Ostatni sekret – Twoja wartość. W świecie, w którym ocenia się nas po tym, kim jesteśmy w rolach społecznych, łatwo zapomnieć, że nasza wartość nie zależy od tego, co robimy, ale od tego, kim jesteśmy w oczach Boga. Dziękuję Ci, że mnie stworzyłeś tak cudownie. Godne podziwu są Twoje dzieła.
Twoja wartość nie wynika z roli, którą pełnisz, ale z tego, że jesteś Bożym dzieckiem. Bóg cię stworzył, ciebie, unikalną, niepowtarzalną, jedyną. To, co robisz, może być tylko odzwierciedleniem tej wspaniałości. Prawdziwa wartość kobiety objawia się w jej miłości, trosce, wierze i sile. Bez względu na to, czy jesteś matką, córką, żoną, przyjaciółką. Twoja wartość nie zmienia się. Twoja miłość i piękno przejawiają się w każdej roli, jaką pełnisz. Bóg dał ci te talenty i siłę. Pamiętaj, twoja kobiecość i wartość nie wynikają z ról, które pełnisz, ale z tego, kim jesteś w oczach Boga. Dziękuję Ci, Boże, że mnie stworzyłeś tak cudownie. Twoja wartość nie zależy od tego, czy jesteś żoną, matką, córką czy przyjaciółką. Jesteś wartościowa, ponieważ Bóg cię stworzył. Miłość i piękno kobiety przejawiają się w jej trosce, wrażliwości, czułości i wierze. To jest Boży dar, który masz w sobie. Pomyśl o tym, jak twoja miłość wpłynęła na innych ludzi. Jesteś darem dla tego świata. Dziękuję Ci, że poświęciłaś ten czas. Jeśli chcesz zgłębić te tematy i odkryć więcej o prawdziwej miłości, pięknie i wartości, mam dla Ciebie darmowy e-book 3 sekrety prawdziwej miłości i piękna. Pomoże Ci zobaczyć siebie oczami Boga i odrzucić kłamstwa, które mówi Ci świat. W e-booku znajdziesz praktyczne ćwiczenia, które pozwolą Ci lepiej poznać siebie i wzrosnąć w wierze. Kliknij link w opisie filmu, aby pobrać e-booka za darmo. Zrób pierwszy krok ku wolności i prawdziwej miłości, którą Bóg ma dla Ciebie. Pamiętaj, jesteś kochana, jesteś piękna, jesteś wartościowa w oczach Boga. Nie musisz niczego udowadniać. Bóg już Cię kocha taką, jaką jesteś. Dziękuję za bycie ze mną dzisiaj. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Z Panem Bogiem.